Mój poranny standard, czyli ciepła woda z rana. Tu sobie wlałam już na jutro, na dzisiaj wodę, <laughs> żeby zabrać ze sobą. No, zaraz robię sobie kawę. Cześć wszystkim w niedzielę, piję sobie właśnie wodę. Pomalowałam się i dzisiaj nie mogłam spać. Położyłam się wcześniej spać, wzięłam melatoninę i nie mogłam usnąć, pomimo tego, że byłam bardzo zmęczona i się budziłam co godzinę i dzisiaj sen był taki średni. Nie wiem, z czym to związane, czy to był stres, no raczej nie czuję jakiegoś stresu, bo no nie jest to rzecz, która by mnie stresowała, ale może podświadomie gdzieś się stresuję. Misiaczek mówi, że może tak być, także dzisiaj jest dopiero 6:20, my wstałyśmy o 5:40. No i zabieram się, robię Ewelince zaraz śniadanie. No. Czas na śniadanie przedstartowe i będzie to buła pszenna, taką akurat mam. Może grać. Do tego sobie wezmę trochę twarogu, dżem i mam masło, też z masłem lubię jeść, także taki będzie posiłek mój standard. Ja bułę zawsze kroję na 3, bo jest wtedy takie cieńsze kanapki niż takie grube i można więcej dodatków naładować. Robię sobie każdą inną. Kamerzysta mój, widzę, że tam kameruje. Masła jest tylko niewielki dodatek, tylko dla smaku, żeby nie przesadzić z ilością tłuszczu, chociaż jest jeszcze dużo czasu, bo 4 godziny, także u mnie się sprawdza zawsze. I tak się prezentuje moje śniadanie przedstartowe, same węglowodany. Będzie pysznie, mam nadzieję, że będzie moc po tym. 100 gramów węglowodanów. Jeszcze nie jadłam buły z dżemem i z bananem na tym, ale na kanapce. Ale słodkie.
Wsiadłam już do samochodu, klucza nie wzięłam. No i jadę. Jeszcze chcę zatankować autko, znaleźć miejsce parkingowe, odebrać pakiet, no i jadę. I na nieszczęście byłam z Ewelinką na spacerze. Chciałam, żeby usnęła tak wcześnie, dużo wcześniej i się obudziła, bo tam hałasowali na dworze. Także Tomek będzie miał dzisiaj kokobongo.
Też była ładną dziewczynką. Poważne grono. Ha. Tak już się tam nabiegały. Dobrze. I za chwilę chłopaki, tam już...
Póki jestem na świeżo, to dobiegłam. Czas 43:03, no bez życiówki dzisiaj, ale było spoko. O, znalazłam przestronne, ciche miejsce. No dzisiaj wiatr był po prostu tragedia, ale ogólnie biegło się dobrze. No myślałam, że złamię te 42, ale nie udało się tym razem, także trenuję dalej i w tym roku jeszcze to zrobię na pewno.
Więckowska. Sandra, jeżeli jesteś z nami, zapraszamy.
Na zakończenie dnia pinsa. Dzień dobry wszystkim w poniedziałek. Ja już jestem ochłonięta po biegu i chciałam krótko podsumować cały bieg, tak już z perspektywy dnia następnego, jak to wygląda i ogólnie po biegu no, czuję mały niedosyt związany z tym, że myślałam, że uda mi się to pobiec szybciej. Tak naprawdę ten wiatr, no, był to czynnik, który wszystkim uniemożliwił bieganie, więc no, już nie traktuję tego, że musiałby to być bieg na życiówkę, no bo po prostu warunki nie pozwalały, chociaż zastanawiam się, ile czasu udałoby mi się pobiec lepiej. Ogólnie czułam i się biegło mi dobrze, więc tutaj jakby nie było żadnych ani problemów, ani ciężkości, ani takiego, że umierałam na mecie, więc myślę, że jeszcze jakiś zapas trochę miałam, ale po prostu nie mogłam go już więcej wykrzesać, także no nie wiem, w sumie tyle. No, będę przygotowywała się na kolejne zawody. Wiem, że osoby, które też startowały, miały gorsze czasy niż dotychczas, więc wiem, że dziś jeszcze można urwać, ale to tam w przyszłości. Bieg był fajny, ta trasa jest super, w ogóle lubię tą trasę, pomimo tego, że tam jest taki lekki zbieg, ale potem no jakby są dwie pętle po 5 km, więc jest zbieg i potem podbieg. Ten podbieg jest trochę męczący, ale nie jest on taki ostry, jest taki bardziej ciągnący się, więc trasa jest ogólnie super. Bieg jest naprawdę szybki. Było ponad chyba 1000 osób, więc biegliśmy w dwóch falach. No minusem jest to, że nie udało mi się dopchać, żeby pobiec bliżej w tej drugiej strefie i niestety musiałam dużo osób wyprzedzać. Też wpadłam na pana z kamerą, także no tutaj taki miałam początek szarpane bardzo tempo, ale wyszło tak, jak chciałam. No i ostatecznie jestem i tak dalej zmotywowana do treningów. Już dzisiaj mam zaplanowany trening siłowy wieczorem, także dalej będę się wzmacniać. Jestem ogólnie zadowolona. Widzę, że praca i treningi dały efekt, więc dalej działam i jeszcze dziś czeka na mnie to poniżej 42.